Miłość i nadzieja, odcinek 288. Emisja 25 września 2025 roku, przynosi nowe intrygi Bahar i Cavidan. Co wydarzy się tym razem? Oto szczegóły 288 epizodu popularnego tureckiego serialu Miłość i nadzieja, który widzowie będą mogli obejrzeć 25 września na antenie TV Scoop Druga Miłość i Nadzieja. W 288 odcinku tureckiego serialu Ask ve Umut, emisja 25 września 2025 roku, Bahar zacznie kompletnie zmieniać się w swoją matkę, która zresztą też, znów, dowali do pieca. Co dokładnie wydarzy się w serialu Miłość i Nadzieja w dniu 25 września? Szczegóły poniżej. Miłość i Nadzieja, odcinek 288. Bahar i Cavidan dalej mącą. W 288 odcinku serialu Miłość i Nadzieja Bahar, na nieszczęście doktor Leventa, będzie kontynuowała swoją intrygę, zaś Cavidan postawi Naciye pod ścianą. Taylan znajdzie zaś złowieszczego sojusznika. Miłość i Nadzieja, odcinek 288. Streszczenie szczegółowe. Emisja 25 września 2025 roku. Streszczenie 288 odcinka serialu Miłość i Nadzieja prezentuje się następująco. Gonul niezręcznie tłumaczy, kim jest Taylan. Cavidan domaga się przeprosin od Naciye. Bahar coraz bardziej wikła Leventa w swoją intrygę. Taylan spiskuje z Cihanem. Meli zaprzyjaźnia się z Ferej. Miłość i Nadzieja. Ile odcinków liczy serial i kiedy premiera ostatniego w Polsce? Miłość i Nadzieja to serial, który w rodzimej Turcji dobiegł już końca. Produkcja liczy łącznie dwa sezony, na które składa się 285 odcinków. W Polsce liczba ta będzie większa, bowiem odcinki pocięto, by skrócić czas ich trwania. Na obecną chwilę nie wiemy, kiedy finałowy odcinek Miłości i Nadziei trafi na antenę TVP. Wiemy natomiast, że raczej nie prędko.